Dzień dobry, dzień dobry, witam Was serdecznie, kochani. Mamy sobotę, trzydziestego pierwszego maja, ostatni dzień maja. Sobota, trzydziestego pierwszego maja dwa tysiące dwudziestego piątego. Zobaczmy, co głos Twojej duszy chciałby dziś Tobie przekazać. Poproszę o jedną kartę. O, ciekawie. Fiolet. Zobaczmy, jaka energia będzie nam towarzyszyła. Sobota, trzydziestego pierwszego maja dwa tysiące dwudziestego piątego. Jaka energia? Poproszę. Mhm. No proszę. Ciekawie, ciekawie. E, zaraz będę tłumaczyć. I jeszcze relacje, kochani, obojętnie jakie relacje. Relacje międzyludzkie przede wszystkim. Wiadomo, o co chodzi. Relacja partnerska, miłosna, koleżeńska, przyjacielska, biznesowa. trzydziestego pierwszego maj dwa tysiące dwudziestego piątego. Jedną poproszę po przełożeniu. <laughs> U mnie tutaj pasuje trochę nawet, powiem Wam, bo pokazało się dziecko. Mój syn ma dzisiaj urodziny. Jeśli mnie słucha, no to wszystkiego co najpiękniejsze. I zaczynamy, zaczynamy, kochani. Mamy numer dwadzieścia pięć. Dzisiaj cień. Cień będzie ważny. Będzie chciał Ci tu coś przekazać ciekawego. Czekajcie, niech ja to znajdę. Bo chodzi tutaj o jakieś uzdrowienie. Uzdrowienie. Bo być może będziesz gdzieś zły. Będziesz chciał się na kimś zemścić. Tak? Albo może będziesz taki złośliwy, bo coś cię zdenerwuje. Chociaż nikt nie lubi się do tego przyznawać, wszyscy mamy swoją ciemną stronę i cień ten niezbyt pochlebnej strony naszej osobowości, które rozkoszują się obrażaniem i zawstydzaniem innych oraz nieuczciwym wykorzystywaniem władzy. Czy chodzi o protekcjonalną uwagę rzuconą pod adresem powolnego pako- pakowacza w supermarkecie, agresywny gest dłonią w kierunku kierowcy manewrującego na drodze? No właśnie, za kierownicą też stresujemy się, jesteśmy nieobliczalni.
A może też lekceważący komentarz rzucony w stronę swego nieposłusznego dziecka. Hmm? Wielu z nas winnych jest czasem zranienia albo wyśmiewania się z innych. Dziś, boscy uzdrowiciele, twój głos, który jest przy tobie, jest świadkiem tego cienia, z miłością uświadamiając ci, że tak naprawdę tego rodzaju wrogość w stosunku do innych napędzana jest twoją bezbronnością i pogardą odczuwaną wobec siebie samego. Te łagodne, lecz potężne wyższe siły otaczają cię miłością i zachęcają, żebyś zaakceptował swe słabsze strony, zamiast surowo potępiać siebie, atakując te aspekty u innych. Odpuść sobie dzisiaj. Bądź wobec siebie bardziej tolerancyjny. Jeśli tak zrobisz, cienie ustąpią światłu i uzdrowieniu. Przesłanie twoich boskich uzdrowicieli dziś proszone, proszą cię, byś to właśnie ty prosił o pomoc i przyjął to światło. Kochani, nie róbmy, nie róbmy sobie krzywdy wewnątrz siebie poprzez używanie agresji, poprzez używanie jakiegoś niepokoju, poprzez jakąś złość albo jakąś taką złośliwość do siebie, ale i do innych. Tak? Cień, twój cień, ten schowany. A więc dziś, kochani, przyjmijcie to światło i łagodność, i łagodność. Bo mamy energię świata, wielkie arkana, którą mówią koniec i początek. A więc dobrze by było dzisiaj wszelkie spory, wszelkie, nie, wszelką nienawiść. E, a jednak to jest, prawda? Nie oszukujmy się, tak jest. E, wobec drugiego człowieka. Bądźmy sobie bratem, siostrą, bądźmy, zakończmy, bo świat mówi zakończ. To jest kontakt z, z innym krajem, to jest kontakt internetowy, to jest kontakt przez telefon. To jest tutaj bardzo mocno widziane, czy to wyjazdy, czy cokolwiek. Jest to jakiś etap, który się kończy, a więc zakończ tą. Zakończ tą złość, którą trzymasz w sobie. Po prostu odpuść i przebacz. I zaczyna się nowy wtedy rozdział w twoim życiu. Nowy, bo świat to koniec i początek. A więc dziś bardzo dobry dzień, bo trzydziestego pierwszego maja też jest końcem, tak? Końcem miesiąca maja. Ale tu chodzi o ciebie, o twoje wnętrze i o twój e, taką troszeczkę Troszeczkę refleksji nad sobą i nad tym, kim jestem, jak robię, czy dobrze robię, czy e, szanuję siebie i drugiego człowieka. Jeśli chodzi o relacje właśnie, coś nowego, coś nowego. Relacje między dziećmi, z dziećmi, tak, z dziećmi. To jest, y, też rodzi się też tutaj jakaś nowa znajomość dla niektórych z Was, bo dziecko to zawsze coś nowego. Ale jest też pewna przestroga. Uważajmy, nie bądźmy naiwni. Tak, zachowujmy się trochę dorośle, bardziej dorośle, e, bardziej dojrzale, tak? E, a więc nie dajmy, e, nie dajmy się to oszukać, nie bądźmy naiwni, ale zachowujmy się dojrzale, nie jak dzieci, e, chociaż dzieci też się pokłócą i zaraz się godzą. A więc tutaj jest zakończenie jakiegoś etapu właśnie wewnętrznego stresu, wewnętrznego nienawiści, złości, nietolerancji i tak dalej, i tak dalej. Pięknej soboty Wam życzę i tej zmiany, bo ten wąż zmienia tutaj swoją skórę. Ten wąż e, zjada swój własny ogień, og, ogon tylko po to, żeby właśnie być początkiem. Nowa ja, nowy ty. Zostawcie serducho, pozdrawiam, buziaki, pa pa.